Bardzo dobra, aczkolwiek krnąbrna krowa. Grupa producencka to nie tylko, powiedzmy, prosty, prosty schemat założenia firmy, to jest swego rodzaju filozofia, czy przełamanie filozofii funkcjonowania na, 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 na wsi. Bo trzeba się liczyć ze zdaniem innych rolników, brać pod uwagę ich potrzeby, no i po prostu wszyscy muszą w aspekcie handlu, tym co wyprodukujemy, myśleć w sposób podobny i być solidarni. Jeżeli pada decyzja nie sprzedajemy, to nie sprzedajemy. Paweł Janoch, jesteśmy w miejscowości Grabowo na moim gospodarstwie rodzinnym. Pracujemy ja z żoną, brat oraz moi rodzice. Gospodarstwo jest ustawione na produkcję mleka. Znajduje się w gospodarstwie pięćdziesiąt krów mlecznych z przychówkiem żeńskim. Realizujemy taki cel strategiczny. Co roku zwiększamy stado o dziesięć krów. Gospodarstwo jest związane, pracuje dla grupy producentów mleka. Mamy taką spółdzielnię Star Mlek Alfa w Stargardzie. Skonsolidowanie trzydziestu czterech gospodarstw spowodowało to, że i więksi, i mniejsi, to nie, nie, nie ma tutaj wielkich rolników w tej grupie. Są tacy jak ja, pięćdziesięciokrowi, sześćdziesięcio i są też tacy, którzy mają dziesięć krów. I ci, którzy mają dziesięć krów, wyraźnie odczuli inny sposób handlowania. Ja także to odczuwam in plus. Po prostu surowiec rolny musi być konsolidowany przed sprzedażą i to samo dotyczy zbóż, rzepaku i innych produktów. Gwałtownie konsoliduje się przetwórstwo i yy, ta konsolidacja yy, paradoksalnie wcale nie przekłada się na ceny płacone rolnikom. Przede wszystkim pozycja negocjacyjna. Zwykłego rolnika kupujący może z nim zrobić co chce. Natomiast w naszym przypadku jest to poważna ilość. Grupa, do której należę, co miesiąc produkuje około pół, pół miliona litrów mleka. Już jesteśmy, to jest klient, z którym każdy się liczy. Mamy wspólny sprzęt do obróbki zielonek, do zbioru pasz, do konserwacji. Po pierwsze, pracujemy razem, jest to znacznie łatwiej zorganizować taką pracę. Po prostu traktor zaczepiony do prasy pracuje tydzień czasu i tutaj jeden człowiek wyspecjalizowany tą maszynę obsługuje. Ja nie muszę prze-, przeczepiać się cztery razy dziennie od maszyny do maszyny.
Logistyka, bo to są duże masy, duże objętości i jesteśmy w stanie dobrą paszę zrobić w krótkim czasie, nie zajeżdżając indywidualnie swoich sił i finansów. I ten, ten proces jest moim zdaniem nie, nieuchronny. Ja w dwa tysiącznym roku widziałem takie kółka we Francji, oni to nazywają kuma, czyli to są takie formalne spółdzielnie, nawet nieduże, jest czterech, pięciu rolników. I my to zrobiliśmy bez formalizowania, z racji tego, że się znamy, po prostu no, dżentelmeńska umowa. Złożyliśmy się do, do kupy na sprzęt, kupiliśmy go i to już trwa dziesięć lat. I tutaj nie, nie trzeba nikogo, nikogo, myślę, namawiać z mojej grupy, żeby zmienić ten schemat organizacyjny.